Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki, chodnik zapluły, ludzi przepędziły.
Spokojnie, spokojnie, starczy miejsca dla wszystkich.
Do siebie, wszyscy mamy źle w głowach,
Grupa net? Zgadza się. A są stringi? Swój chłopak.
Hej, hej, hej! Tony papieru, tomy analiz.
Następny proszę.
Na sali godziny modlitw, lata nauki, przysięgi, plany, podpisy.
Buena vista! Okej, okej.
Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej. Wszyscy mamy źle w
Proszę bardzo.
Dzień dobry, ojczynu, dzień dobry, dzień dobry, synu, dzień dobry, dzień dobry. Ja chciałam do grupy godnych.
A, a ile ma pani lat?
Osiemdziesiąt.
A jak się pani nazywa?
Sławomira.
Do góry i wszyscy mamy źle w głowach.
E, czy można pani powiedzieć, czym się pani zajmuje, co panią interesuje, co panią tutaj przyciągnęło?
Ja przez całe życie operowałam na stringach.
O, nasza grupa dysponuje e, kilkoma metodami. E, jest pani przyjęta.
Och, dziękuję. A kiedy można przyjść na spotkanie?
E, spotkanie w środę o godzinie dwudziestej.
Ola Boga!
Przepędziły, siedzą na ławeczkach.
Ojciec rodzynek ma wtedy odjęty.
Proszę nie płakać, grupa net ważniejsza.
Jest. Dziękuję, dziękuję, synu.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Witamy.
Witam szanownych członków grupy N E T na szkoleniu z technik prezentacji. Dzisiaj zastanowimy się, czym charakteryzuje się poważny człowiek. Czy ktoś ma jakieś już teraz uwagi?
Ja chcę, ja chcę.
Tak, słucham.
Poważny człowiek ma poważną minę.
Paweł, Paweł, uwaga, uwaga, słuchamy. Nie, nie, nie zgadzam się z tobą, nie, to tak nie, nie, nie.
Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy.
To tak nie może być. Karolka, może ty coś wiesz?
Poważny człowiek powinien nosić okulary.
I bardzo słuszna uwaga.
Hej, hej, la, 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 hej, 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 hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 hej.
Jestem potworem,
Okej, teraz dzisiaj kończymy y, ćwiczenia. Czy wszyscy wszystko zrozumieli? Wszystkim się skompilowało?
Nie, mi, mi, mi nie działa, mi nie działa, mi nie działa. Nie, nie, mi nie działa.
A dobrze przepisałeś tablicę?
Chyba tak.
To tutaj masz błąd. Zobacz, nie masz średnika.
Nie, nie, nie.
Tutaj.
Oki, oki.
No, brawo.
Dziękuję.
Ja też, ja też, ja też! Ja, ja, ja! Ja też chcę!
Ej, no! Witam na pierwszym spotkaniu grupy net w tym semestrze. Dzisiaj nauczymy się języka programowania. Będzie to C Sharp. C Sharp. C Sharp. C.
Eye of the tiger is the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. At the last, no survivor stops us brave in the night, and is watching us over the
No już, no!